Witaj, drogi świetlany duchu. Nadszedł czas, abyś poznał całą prawdę. Może nie spodziewałeś się tego, ale proszę, posłuchaj uważnie, bez paniki. To, co czeka na ciebie, jest znacznie większe, niż myślisz. To, co myślałeś, że wiesz do tej pory, to tylko czubek góry lodowej. Twój anioł pracował niestrudzenie za kulisami, odkrywając to, co było przed tobą ukrywane aż do tego momentu. Kurtyna iluzji opada, a to, co ma zostać ujawnione, zmieni twoje życie w sposób, który cię zaskoczy. Uwierz, to, co było widoczne dla wszystkich, teraz zostanie ujawnione. Nie bój się, bo prawda, która nadchodzi, jest czymś potężnym i powinieneś być gotowy na jej przyjęcie. Zanim przejdziesz do tej przemieniającej wiadomości, proszę, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła dotrzeć do więcej serc w potrzebie. Prawda, która nadchodzi, ujawni sekrety, kłamstwa i oszustwa, które były skrupulatnie ukrywane za kulisami. Nie bój się, bo to nie jest kara, lecz prawdziwe uwolnienie. Twój anioł stróż zdejmuje zasłonę iluzji i przynosi na światło prawdziwą rzeczywistość o kimś bliskim tobie. Może to być bolesne, ale miej wiarę, bo to odkrycie zostało przygotowane dla twojego dobra. To, co było ukrywane przez tak długi czas, teraz ma zostać ujawnione, a kiedy to się stanie, nie będzie już odwrotu. To, co zobaczysz, będzie wyzwalające, bo zobaczysz wszystko, jak naprawdę jest, bez osłon, bez trików. To jest podróż obudzenia do prawdy. Twój anioł stróż prowadził cię przez tę drogę, zawsze z zamiarem ochrony, pokazując, że to, co widziałeś, było tylko fasadą, maską. Nie bój się tego, co nadchodzi, bo twoja boska ochrona była zawsze przy tobie, nawet gdy o tym nie wiedziałeś. Wszystko zaczęło się zmieniać i teraz twoje życie zostanie przemienione dzięki temu odkryciu. Prawda może wywołać ból, ale jednocześnie jest kluczem do twojego uzdrowienia i wzrostu. Zrozum, że czasami to, co wydaje się niewygodne, jest jedynym sposobem, by uwolnić się od więzów, które nas trzymają. Twój anioł stróż przez tę wiadomość przygotowuje cię do życia czegoś większego. Przygotowuje twoją duszę do wolności, do uzdrowienia, do pokoju, który ci się należy.
Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że nic z tego nie było przypadkiem. Jeśli jesteś gotowy, aby pozwolić prawdzie wejść w twoje życie i przemienić wszystko wokół ciebie, wpisz w komentarzach „przyjmuję tę zmianę” i podziel się z nami swoją historią wiary i akceptacji. Twój anioł stróż próbował wysłać ci znaki przez cały ten czas. Małe ostrzeżenia, dziwne uczucia, instynkty, których nie można zignorować. Czułeś obecność czegoś, co było nie tak, ale nie wiedziałeś, co to było. To były szeptane wiadomości od twojego anioła, który próbował cię poprowadzić w dobrą stronę. Teraz te wiadomości stają się jasne, bo prawda zacznie świecić jasno, rozwiewając wszelkie wątpliwości i strach. Światło księżyca, ze swoją delikatną jasnością, oświetli ciemne zakamarki, ujawniając to, co było ukryte. Już wiedziałeś, głęboko w sobie, że coś było nie tak, że była maska używana przez kogoś bliskiego tobie. Coś się nie zgadzało, coś nie pasowało, a ty miałeś rację. Teraz ta maska zaczyna opadać, a to, co było ukryte, wkrótce zostanie ujawnione. To, co wcześniej było ukryte i zasłonięte, teraz wyjdzie na jaw i nie da się tego zaprzeczyć. Kłamstwa i manipulacje są ostatecznie demaskowane, jedna po drugiej. Twój anioł stróż zdejmuje zasłonę iluzji, nie po to, by cię zranić, ale po to, by cię ochronić i poprowadzić. Prawda wyłania się z cienia i dzięki niej będziesz w stanie zobaczyć rzeczy takie, jakie naprawdę są. W końcu otrzymasz odpowiedzi na swoje pytania. Prawda może być niewygodna, ale jest wyzwalająca. Moment ujawnienia nadszedł, a ty jesteś gotów, by pójść do przodu, silniejszy i bardziej świadomy niż kiedykolwiek wcześniej. Karta, która pojawia się w tym momencie, to siedem mieczy, symbol oszustwa i manipulacji. Ktoś próbował ukryć prawdziwe intencje, próbując manipulować i oszukiwać. Ale wiedz, że twój anioł widział wszystko i nic nie umknęło boskiemu wzrokowi. To, co widzisz teraz na temat tej osoby, stanie się jasne i zobaczysz, co wcześniej było subtelnie ukryte. Negatywna energia, ta osoba, która wysysała twoje światło, zostanie ostatecznie zdemaskowana. Nigdy nie zdawali sobie sprawy, że zawsze byłeś chroniony przez wyższą siłę, a teraz mają się z nią skonfrontować. Nadszedł czas osądzenia, a wszystko, co było ukryte, będzie ujawnione. Nie bój się dyskomfortu, który może przynieść to ujawnienie. Kłamstwa są o, jedna po drugiej. To, co było ukryte, zostaje oświetlone przez boskie światło. Teraz nie ma już miejsca na kłamstwa czy oszustwa. To, co było skryte, staje się jasne jak dzień. Twój anioł stróż przygotowywał drogę, byś mógł zobaczyć rzeczywistość bez zakłóceń, bez iluzji. A wraz z tym uwolnisz się od toksycznego wpływu manipulujących osób. Teraz, jeśli jesteś gotów przyjąć tę prawdę i pozwolić, by wyzwoliła twoją duszę, wpisz w komentarzach „Przyjmuję prawdę w moim życiu” i niech twoja energia zjednoczy się z boską mocą, która nadchodzi. Zmiana nadchodzi teraz. To, co wydawało się niemożliwe do pokonania, co było błędne i w nierównowadze, zostanie usunięte z twojej drogi. Nie bój się chwilowej destrukcji, bo nie jest ona po to, by cię zniszczyć. Oczyści drogę, usuwając to, co już nie służy, burząc wszystko, co zostało zbudowane na kłamstwach. Ta destrukcja jest niezbędna do przebudowy. Zmiana może boleć, ale to jedyny sposób, by zrobić miejsce na coś nowego, coś prawdziwego i bardziej zgodnego z boskim celem dla twojego życia. To jest twoje wyzwolenie. I dzieje się to teraz. Trzymaj się mocno, bo prawda może sprawić ból, ale to klucz do twojej wolności. Cykl bólu i cierpienia dobiega końca, a gwiazda nadziei pojawia się na horyzoncie. Spójrz w przyszłość z pewnością, bo teraz jesteś wolny, by zacząć od nowa. Prawda została ujawniona, a teraz możesz iść ku swojemu przeznaczeniu z odwagą i determinacją. Nieważne, co przyniesie przyszłość, jesteś silniejszy niż kiedykolwiek, mądrzejszy i bardziej gotowy na wyzwania życia. Adwersarz może próbować siać niezgodę, manipulację i destrukcję przez osoby wokół ciebie, ale anioł stróż oświetla ciemność. Zastanów się, kto powoduje zamieszanie w twoim życiu, kto rozsiewa plotki i kłamstwa, kto próbuje manipulować i kontrolować. Prawda nadchodzi, a ci, którzy powodowali ból i cierpienie, nie będą już mogli ukrywać swoich intencji. Zobaczysz ich takimi, jakimi naprawdę są. Teraz nadszedł czas, by uwolnić się od toksycznego wpływu tych osób i zadbać o siebie. Pamiętaj, że nie masz odpowiedzialności za ratowanie nikogo, ale zadbanie o swoją własną duszę i dobrostan. Twoja przyszłość leży w twoich rękach, a ty zasługujesz na życie pełne pokoju, światła i harmonii. Oddal się od wszystkiego i wszystkich, którzy nie służą twojemu duchowemu i emocjonalnemu rozwojowi. Czas przemiany nadszedł, a ty jesteś gotów, by żyć najlepiej, jak potrafisz. Teraz powiedz: przyjmuję światło w moim życiu w komentarzach i podziel się swoją akceptacją z wszechświatem, by błogosławieństwa przyszły do ciebie. Moment ujawnienia nadszedł. Wolność, którą tak bardzo pragniesz, jest bliżej niż kiedykolwiek. Pozwól sobie żyć przyszłością, którą zasługujesz, z przejrzystością, odwagą i pewnością siebie, prowadzeni przez boską mądrość i miłość. Amen.